Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco. Słuchajcie, Squall. Wiem, że był już raz na kanale, ale w końcu zrozumiałem, że ten czołg faktycznie jest w stanie zarabiać horrendalne, horrendalne ilości kredytów. Dlaczego? Dlatego, że Squall ma niskie koszty utrzymania, amunicja jest strasznie tania. Tutaj jest ciekawy myk. Nie strzelamy w ogóle A P C R-kami, próbujemy balansować sobie gdzieś tam na A P kach i na H E kach. Oczywiście tych H E ków używamy tylko w momencie, kiedy przebijamy jakiegoś Skorpiona, jakiś inny czołg lekki, ewentualnie jakiegoś innego papierowego tedeczka lub meda i tak dalej, i tak dalej. I to właśnie stawia Squala bardzo wysoko, jeżeli chodzi o te zarobki, jakie ten czołg jest w stanie osiągnąć. Ja sobie tutaj grałem Squalem, postanowiłem sobie zrobić dwie sesje dwudniowe właśnie tylko tą maszynką i powiem wam, że niektóre gierki wypadały genialnie. No tak jak złapiecie takiego L C Vena, to robicie mu pryt nawet z apeków, słuchajcie. No tutaj było blisko. Hajki definitywnie by go wyzerowały dużo, dużo szybciej, ale nic się nie martwcie, będziemy mieć też okazję w tej grze do tego, żeby zobaczyć jak bardzo. Mam nadzieję, że już weszliście w nowy rok całkiem sensownie. No a żeby ten rok też był dla was dobry, żeby był fajny, jeszcze raz wam tego od serducha życzę. Co do samego Squala, jest to czołg ciężki do grania. Pomówmy sobie też o jego mankamentach. Gabaryty tej maszyny sprawiają, że jak nim grałem, to często też nie dojeżdżałem do pozycji. Dlaczego? Dlatego, że jestem wolny. Czyli to jest połączenie dwóch rzeczy. Gabaryty, czyli to jak ten czołg jest po prostu duży, olbrzymi. No ja tutaj stoję przy domku i zobaczcie, jak to wygląda absurdalnie. Grałem też na tej samej mapie następnego dnia i słuchajcie, ja tutaj do tej pozycji dojechałem już na spocie. Dlaczego? Dlatego, że byłem po prostu na niej wolniej niż y, przeciwnik, niż inny czołg lekki. Dodatkowo te gabaryty ciężko ukryć w krzaku. Jest wiele krzaków, które zajmujemy sobie na przykład, powiedzmy sobie szczerze, no L C Venem, E B R-em i czy innymi czołgami lekkimi, czy tym brytyjskim y, lajcikiem, premką. No a tym się nie da, bo po prostu jesteście y, zbyt dużym tankiem, zbyt dużym czołgiem. Y, za to wynagradza sytuacyjnie. Jeżeli traficie na jakiś papierowy czołg, to daje wam gwarant, że będziecie go po prostu rozszarpywać. Squall ma dobre kamo, bo nie jesteście w stanie zmaksować około pięćdziesięciu kamuflażów, więc to jest bardzo dobra wartość. No a teraz co się dzieje? Zobaczcie to. Mam sześćset, sześćset damage'a, tysiąc dwieście asysty, no i widzę, że w końcu dwa czołgi lekkie padły w enemy. Co robię? Z automatu mm, puszuję sobie tutaj do tego dołku, żeby tylko wyłowić drużynę przeciwną. Grill zgubił się totalnie. Troszeczkę haeczków, no ale zobaczcie, jakie tam tuby lecą od wszystkich. Ten grill jest w totalnym szoku. Nie miał tutaj najmniejszych szans. No i to są dodatkowe kredyty właśnie, które zarobiliśmy w tej grze. Czyli podjeżdżamy sobie, grill sobie spada, a my cieszymy się tym, że kredyciki same lecą. Hori plecami do nas chyba nie może być lepszego, bardziej wymarzonego scenariusza. Dlaczego? Dlatego, że akurat Hori z tyłu ma bardzo słaby pancerz, no i No i to jest właśnie Squall. Czyli sytuacyjnie będzie genialny, jednak znowuż podkreślam, w grze z L C Venami nie polecałbym zabie zajmowania takich agresywnych krzaków gdzieś daleko wystawionych, bo prawdopodobnie będziecie bardzo wolno na pozycji. L C Ven ciągle może was gdzieś tam spotnąć. Po pierwsze, L C Vena ciężej trafić niż Squala, ja tam mi się wydaje, że sześć L C Venów to jest jeden Squall, no dlatego częściej będziecie po prostu spadać. Ja też to miałem, też to odczułem na własnym tyłku, jak grałem tą maszynką, że no niekiedy po prostu się nie dało. Jadę w standardowe miejsca i nagle spływam, bo dostaję każdą pestkę i mnie nie ma. Jakiś tam dziwny outspot, dziwny spot, no jest tragedia. Co do samej gry Squallem, wydaje mi się, że prawdopodobnie będzie to idealna opcja dla osób, które lubią gdzieś tam wyzwania, ale lubią też dobrą zabawę, bo to nie jest też typowy czołg właśnie do siedzenia w krzaku. Mamy ten potencjał z hajków, którego możemy użyć, a ja już tutaj zobaczcie, ile mam asysty. sześć tysięcy siedemset asysty i dwa tysiące czterysta uszkodzeń. Na takim dystansie oczywiście możecie sobie pyrkać, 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 ta, kontrolować sobie ten recoil. I ja czasami trzymam lewy, dlatego że wiem, że nie mam czasu. Bo zrobienie całego magazynka na tym czołgu chwilę zajmuje. A tym bardziej jak zaczniemy sobie kontrolować ten recoil, ten odrzut, rozrzut, jakkolwiek to nazwiemy, no to tutaj będą problemy, bo będziemy wystawieni na strzał gdzieś tam z drużyny przeciwnej dłużej, no i przez to możemy zebrać niezłe, niezłe tuby. Co do samej maszyny. Słuchajcie, ja mam takie wrażenie, że Wargaming chyba troszkę z jednej strony nie dobudowało ten czołg, bo jest to chyba najwolniej, na, naj, najwolniejszy? Tak, no jest to najwolniejszy light, jakim grałem i z tym mam pewien problem. Z drugiej strony, gdyby ten czołg jeździł siedemdziesiąt na godzinę z takim potencjałem magazynka, to byłby absurdalnie głupi. Więc gdzieś tam Wargaming próbowało wyszukać ten kompromis, ale no połączenie tej prędkości z tymi gabarytami z góry, mówię, będzie niektórych odstraszać. Co nie zmienia faktu, że ten czołg farmi cholera jasna naprawdę dobry hajs. Ja też byłem zdziwiony, głównie przez te niskie koszty utrzymania możemy sobie, tym bardziej na choince, zafundować gdzieś tam ten zapas tych kredytów, który, który będziecie mieć na kolejny, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy, rok, w zależności od tego oczywiście ile gracie, jak gracie i co wam jest potrzebne do odkrycia. Ale patrząc na tę gierkę, chyba już mniej więcej wiecie, a tutaj proszę bardzo, zobaczcie sobie zarobki po tej bitwie u góry. No, powiedzcie mi, czy tutaj trzeba bronić tego Squala w jakiś sposób. Możemy sobie śmiało powiedzieć, jest to fun tank, który zarabia fajne hajsiwo, Jeżeli jest dobrze zagrany, jeżeli sytuacja też się ku temu nadarzy. Na polu bitwy oczywiście. Jak go markowałem, to też spływałem wielokrotnie, niestety. Muszę to przyznać, że nie każda gierka wyglądała tak bajecznie, ale chcę wam pokazać te najfajniejsze bitewki, na przykład gdzie zarobiłem najwięcej albo gdzie działo się spoko dużo rzeczy. No do piątki już chyba raczej nie dojedziemy, jednak tutaj tę moc Squala widzieliście jak na dłoni. No, obyście tylko nie trafiali na czołgi, które mają dobrą precyzję, bo niestety <laughs> jestem większy niż Progetto. No trochę śmieszne. A tutaj wam pokażę bitewkę, w której nie jesteście w stanie robić uszkodzeń. Dlaczego? Dlatego, że Squall jest dobry do robienia damage'a tylko i wyłącznie na bliskim kontakcie, ewentualnie czasami z haeków na średnim kontakcie, ale to już jest bardzo naginane i też zależy od wielu czynników. Czyli bazować na uszkodzeniach możemy tylko raczej gdzieś tam w obrębie tych stu metrów w miarę pewnie. Reszta już jest problematyczna. Definitywnie nie traficie tym serii pikselek gdzieś tam, gdy czołg znajduje się po drugiej stronie. Jest to po prostu bez sensu. Nie róbcie tego. Często widuję na przykład squale, squale, bleski, te wszystkie czołgi właśnie z tej czeskiej linii lub też czołg premium, jakim jest ta maszyna, które stoją gdzieś tam na półce i próbują snajpić. No ale to jest jeszcze gorszy system niż jakbyś snajpił gromem albo błyskawicą. Dlaczego? No dlatego, że kurczę, umówmy się, no błyskawica przynajmniej da bombę za dwieście, a tutaj to jeszcze gorzej. A jeszcze nie dość, że będziecie strzelać za zero, zdradzicie swoją pozycję i tak dalej, i tak dalej, no to można będzie was gdzieś tam y, spotnąć. No i ta mapa nie jest łatwą mapą na Squala. Grałem też ją raz na L C i uwierzcie mi, nie dało się tutaj grać. W tej pozycji, jeżeli jest L C, odpuśćcie sobie to totalnie. Lepiej jest podjechać na Mordor. Tutaj są takie drzewka, widzowie, na G zero i spróbować spotować to stamtąd, ewentualnie gdzieś tutaj z góry. Granie, granie tego środka na L C jest wręcz niemożliwe i często właśnie, jeżeli będziecie grać Squalem pod spota, tak jak ja teraz, i będzie tam ten Elcuch, no to możecie mieć po prostu szybki wyjazd do garażu. Jest to smutny fakt, ale niestety prawdziwy, więc warto też o tym powiedzieć. Co dalej? No widzicie, tutaj nie mam za bardzo czego zrobić, tak? Widzę, że jest Squall podświetlony, spoko, ale E B R-a jeszcze nie było. Poza tym chłopaki grają w Plutonie. W każdym razie, moi drodzy, problemy na pewno z Elcami będą i nie tylko z Elcami, bo czasami ciężko się właśnie Squalem dostać na tę pozycję, bo wszystkie lighty są praktycznie szybsze od was. Ale kamuflaż, tak jak mówiłem wcześniej, super sprawa.
Yy, ryzykuję w tym momencie, staram się podjechać, spotnąć środek, yy, chociaż ciągle nie mam informacji o E B R-ze, co mnie martwi i zobaczcie, no widzę też, co się dzieje i też na to próbuję reagować. Uszkodzeń do zrobienia tutaj nie mam żadnej opcji, bo wszędzie te strzały byłyby na jakimś większym dystansie. I to też jest jego bolączka, bo będziecie cierpieć. To jest mega frustrujące, jak wiecie, że na przykład gralibyście takim, nie wiem, E B R-em, T sto L T, jakimś K P Z-em czy czymś, no to możecie sobie pyrkać te uszkodzenia bez większego problemu, a tutaj jedyne co, to możecie się obejść smakiem. Za to w spotowaniu z tym kamuflażem Squall, jak już widzi te hateki, widzi te tedeki, to sobie radzi zarąbiście. I zobaczcie, co się zaraz z tymi ziomeczkami będzie stawać. Ja tutaj mówię do swojego ziomeczka w Plutonie, hop, weź tam podjedź i tutaj trzeba będzie tyrać te mamuty, które jadą. No i już mamy dziewięćset asysty, czyli stanie na tym środku mapy zupełnie mi nie oddało, ale wykorzystując to, co się dzieje na mapce teraz na randomku, widząc, że chłopaki puszują nam zerówkę, no to z automatu podjeżdżam, to spotować głupotą byłoby nie wykorzystać takiego, takiego prezentu. Squall nas spotnął, ale też na bardzo bliskim dystansie, więc tutaj chłop na pewno nie miał zbyt dobrej załogi. I sobie będziemy właśnie pracować nad tymi H T kami, T D kami, nad tymi medami, które tutaj są. Widzę, że podjeżdża. Trzeba respektować te czołgi. Słuchajcie, umówmy się. Te czołgi muszą być respektowane głównie dlatego, że jeżeli taka maszyna w was wjedzie, a wygracie L C Venem, to wyparujecie bardzo szybko. Dlatego za wszelką cenę, jeżeli chcecie ogrywać Squale, to musicie robić to na dystansie, ewentualnie na pierwszym podjeździe, w momencie, kiedy Squall próbuje się doczłapać do jakiejś pozycji albo do was podjechać. Oczywiście wiem, że to jest nie zawsze możliwe, ale zobaczcie, jak ten pięknie spot wpada. Coś, coś cudownego. trzy tysiące osiemset już jest, można spotnąć tę trzydziechę, żeby sobie sfarmić jeszcze więcej, jeszcze więcej tego, tego spocika, jeszcze więcej tej asysty właśnie po, yy, za pomocą waszych członków z drużyny. Czy to będzie maszyna dla każdego? Absolutnie cholera jasna nie. Ja wam powiem tak, ja mam troszkę mieszane uczucie co do tego czołgu, bo nieraz sprawia mi genialnie tyle frajdy, jest super zabawa, w ogóle czysta euforia, a czasami go nienawidzę, bo wiem, że innym czołgiem po prostu mógłbym zrobić więcej. No ale z kolei wynagradza mi to, jak dorwę jakiegoś lajcika, tak, jakiegoś skorpiona, grilla. Nie, jak sobie markowałem właśnie Squala, czy grałem, też robiłem kredyty, farmiłem, to złapałem Leoparda P T A. Dostał chłop za tysiąc trzysta coś z tych hajków. No przecież to jest absurd. Gość sobie uciekał Leopardem P T A i dostał magazynek za tysiąc trzysta. No, no głupie trochę, no przyznajcie, że nie. Znaczy przyznajcie, że tak. Nie mówcie, że nie.
No to co? Mamy sześć tysięcy asysty, super sprawa i dwadzieścia pięć dymka z brakiem możliwości robienia uszkodzeń. Tak mi się wydaje, że gdybym grał tam jakimś innym czołgiem lekkim, na przykład E B R-em czy czymkolwiek innym, to już bym próbował raczej robić właśnie uszkodzenia, niż tylko i wyłącznie spotować. No tutaj nie mam takiego dostępu do tego damage'a, robienie tych uszkodzeń na takim dystansie byłoby wręcz niemożliwe. A tak jak widzicie, Squall sobie nawet, nawet radzi, jeżeli chodzi o takie spotowanie, gdy nie ma już tych innych czołgów lekkich. Gdy są, bywa różnie. No i tutaj mój E B R-ek spada sobie szybciutko, no i widzę, że gra się kończy, więc będę próbował tutaj jakoś łapać tempo. Trzeba, nie, trzeba zagrać szybciej, trzeba zagrać lepiej, trzeba zagrać już po te resztki, które zostały, no ale tam są cztery, cztery maszynki na linii jeden dwa. Artyleria zostaje znaleziona, można gościa w końcu jakieś te uszkodzenia wyłapać. Widzę tego Nomada, ale artylerię trzeba tutaj z tych haksów potraktować elegancko. Można się przemoczyć teraz na Nomada, chociaż już nie ma takiej potrzeby, bo zobaczcie, ile H P z niego zostało zjedzone. Czyli mamy sześć i pół tysiąca asysty, jakiś tam damage wpadł. Jeżeli nie wiecie, to Nomady, Charioteery posiadają praktycznie takie same wartości pancerza jak Skorpion, więc też możecie w nie pruć z haeków na prawo i lewo, będzie wchodzić, daje wam gwarant. Co ciekawe, nie czuję też, że mam momentami wystarczającą właśnie penetrację na tych hekach. To też jest troszkę zgubne, że myślicie sobie, o, taki w miarę papierowy czołg, coś tam, coś tam, będę go... Fu, ale dostał w ruchu serię. Będę go przebijał, wjeżdżacie z tych haeków, no i mówicie, o kurde, coś nie wchodzi, no bo Squall ma pięćdziesiąt milimetrów na przebiciu. No tutaj Progetto nie było szans jakichkolwiek przebić, ale gdzieś tam jeszcze dostał osiemset, widzowie, uszkodzeń, siedem trzysta zrobione. Powiem szczerze, że w tej mecie L C Vedów nie gra się tym łatwo, ale daje radę. Daje radę, jest ciężki do ogarnięcia, Squall cholernie ciężki, bardziej znowuż jako funtank niż taka codzienna maszyna do farmienia, ale założę się, że też są osoby, które ten czołg polubiły, a my jeszcze obejrzymy zatokę, gdzie będzie tam gra mieszana z uszkodzeniami i ze spotem. Słuchajcie, moi drodzy, jedna bardzo ważna informacja. Jeżeli będziecie grać Squallem po drugiej stronie, testowałem to dwa razy i będziecie próbować zająć sobie jeden, to radzę to przemyśleć i mówię to całkiem serio. Wjazd W jeden agresywnie w pierwsze tempo kończył się dla mnie zawsze tym, że dostawałem spota, czyli gdzieś z tych pozycji tutaj, e, przeważnie czołg lekki z drugiej strony, czyli z tej, którą ja teraz gram, podjeżdżał sobie tutaj do krzaczków, no i ja gdzieś tam na podjeździe łapałem spota. E, niestety to jest właśnie ten mankament Squala, czyli brak możliwości dojazdu szybkiego do pozycji, drugi mankament to gabaryty i trzeci mankament to brak możliwości robienia uszkodzeń na daleko. Znowuż z bliska wynagradza nam to bardzo, jeżeli znajdziemy jakiś papierowy cel, innego lighta, jeżeli możemy komuś wjechać na bok i tak dalej, i tak dalej. W pasywnym spocie jest bardzo dobry. Problem polega na tym, żeby właśnie do tego pasywnego spota oczywiście dojechać. No a tutaj widzimy Selmę, która gra bez cichego układu. Jeden kolejny, drugi tip w sumie ode mnie. Jeżeli gracie w tym miejscu, chcecie mieć cichy układ. Jeżeli przeciwnik gra bez cichego układu, to będziecie zawsze ich spotować. Jeżeli będzie mieć cichy układ, to raczej nie będzie miało to racji bytu. Ich nie spotniecie. I co się dzieje? Ja na samym podjeździe zrobiłem już tysiąc, tysiąc spota. Widzicie, że ja cały czas gram, no gram w Plutonie, tak? Gram w Plutonie, sobie zarabiam kredyty. Chcę te kredki zarobić jak najwięcej, żeby później je mieć właśnie na kolejne, kolejne miesiące. No to gram właśnie z tym zestawem pod spot, ale macie też drugi zestawik, możecie dać, wiem, że to będzie może dziwne, wentylację H P Turbo. dziewięćset na tubie w jakiegoś standarda, który stał sobie bokiem. No smutne to dla tego ziomeczka, ale jakże satysfakcjonujące dla mnie, tak? Czyli ja już tam liczę kredyty, które wpadają jedne za drugim ciurkiem. No i co? Czołg Gisor. Proszę Państwa, jak ładnie sobie stoi, oczywiście tego nie będziemy strzelać, będziemy próbować wyłowić tego standarda jak się tylko da, a jeżeli się nie uda, to zawsze nie, próbować robić tutaj gdzieś nie, tę asystę granie ze środka. Ten krzaczek ja Wam personalnie polecam na większość lightów. Świetnie się tu gra w osiemdziesięciu procentach bitew oddaje super. Musicie jednak uważać na E B R-y, gdy są w enemy teamie albo linksy i tak dalej, i tak dalej. Lubią, lubią robić jakieś wjazdy przez środek na to. Proszę zwróćcie uwagę, żeby później nie było minusu, bo tutaj można bardzo łatwo spłynąć, ale jeżeli się skontroluje matchmaking, to jest ok. No ten standardzik nie bawi się najlepiej, co? Jak tak patrzę, to chyba raczej z problemami. Nie dostałem spota, super. tysiąc pięćset uszkodzeń, trzy i pół tysiąca asysty. No i sami wiecie, że w dzisiejszych czasach gry w World of Tanks bardzo przyspieszyły. Mamy tak zwane speedruny, czyli gierki kończą się bardzo szybko, no ależ piękna ta salwa tutaj w tego A M X-a pięćdziesiąt sto. Czołg strasznie, strasznie już wypadł z mety, ale mam takie wrażenie, że chyba nagramy o nim jakiś odcinek, jeszcze nie wiem kiedy, może jutro, może pojutrze, jako taką wspominkę z dawnych czasów, gdzie ta maszyna wręcz królowała na randomie, była bardzo popularna, no a w dzisiejszych czasach jest cieniem samego siebie. Power creep tak zwany, czyli te wszystkie maszyny nowe wychodzące z lepszymi statystykami, go po prostu zjadły. No, a nie widać, żeby A M X pięćdziesiąt sto tutaj nawet po... On chyba dostał jakieś bufy, ale to, to, to nieodczuwalne zupełnie. A jak nie dostał, to i tak, i tak niczego by to nie zmieniło. dwa tysiące sto dymka, no i chciałoby się więcej, więc tutaj złapany jest A M X. I widzicie, ja znowuż nie strzelam serią, bo wiem, że jestem obrócony do T D-ków, mogę dostać pechy, więc staram się wpakować maksymalną ilość tych pestek z tego maga, nie robiąc pryt, pryt, pryt i nie kontrolując sobie właśnie tego rozrzutu.
Eee, pomimo tego, że mam H P, to ciągle jest czołg lekki, który może spłynąć bardzo szybko. No i to już jest koniec bitwy. Widać te dożynki, trzeba wcisnąć trzy razy R i wjechać w przeciwnika. Czy warto w ogóle Squallem zaczynać gierki, jak go macie w garażu? Myślę, że z samego takiego czynnika zabawy jak najbardziej. No widzicie, co to robi. Tutaj jednego gościa łapiemy w plerki, tutaj jednego gościa łapiemy w boczek, no i jest zerowanko. Bardzo fajne i bardzo miłe. trzy tysiące uszkodzeń, cztery tysiące sto asysty. Ciężko, ciężko go tutaj zachwalać i polecać każdemu. Ciężko mówić, że to jest totalne gówno, nie grajcie tym, bo ja też potrzebowałem chwili, żeby ten czołg gdzieś tam zrozumieć i troszkę inaczej do niego podejść. Nadal nie zmieniam zdania, tak, że jest to cholernie ciężki czołg i ciągle sytuacyjny. O, ale tuby tutaj lecą. No ale umówmy się, trzy tysiące osiemset dymka i cztery tysiące siedemset spota, to i tak jest nieźle. Jedna zasadnicza rzecz, nie zmieniam zdania, ciąg, czołg cholernie sytuacyjny, mający duże problemy właśnie z innymi lightami, które są szybsze i zajmują szybciej od was pozycję, często będziecie spadać za zero, ale jak ktoś lubi taką nietypową maszynę, taką nietypową zabawę w World of Tanks, to myślę, że raczej tym czołgiem będzie się dobrze bawił. Widzieliście w każdej z bitewek to, jak potrafi zarabiać ta maszyna, dlatego że jest fajna w utrzymaniu, powtórzę to raz jeszcze, gdyby ktoś przegapił, małe koszta, duży zarobek, więc jeżeli, no kurczę, umówmy się, nie chcecie płacić jakichś horrendalnych sum za tego golda, nie wiem, czy to na E B R-ze, czy to na L C V N-ie, gdzie niektórzy ludzie dają sobie full zestaw A P C R-ów i próbują tym robić, wiecie, dwie, trzy pestki i robią te dwie, trzy pestki już z uszkodzeniami, a wystrzelili ich dziesięć, no to to się mija troszeczkę z celem, jeżeli chodzi o ten zarobek, bo uważam, że jeżeli chcesz strzelać z golda, to bardzo spoko, jak zarabiasz na potrójnym, poczwórnym bonusie i tak dalej, i tak dalej, bo ciągle będziesz zarabiał niektórymi czołgami bardzo, bardzo dobrze, no ale jeżeli tych pestek nie będziecie trafiać, no to zarobek będzie mizerny. A tutaj, słuchajcie, nie wiem, połowy pestek z magazynka nie trafię, jednego, drugiego, trzeciego, a i tak, i tak jestem zarobiony. Dlatego dajcie mi znać, co sądzicie o Squallu, czy też mieliście tak, że troszkę po macoszemu został przeze mnie potraktowany. I tak sobie pomyślałem, że jest najgorszym czołgiem z patchem, no i faktycznie odstaje od innych maszyn, ale gdzieś tam ten, ten taki czynnik zabawy w sobie posiada i ten zarobkowy oczywiście też, który może go delikatnie wywindować w górę. Ja wam życzę miłego dnia, do zobaczenia, dzięki, że ze mną byliście, elo i do następnego.